Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na dzisiaj przygotowałam trzy ekspres losy. Nie lubię tych ekspres losów, ale wzięłam trzy błyśnij kasą, ponieważ była premiera przedwczoraj, nowy ekspres los i jeszcze do tego mam trzy zdrapki, białe złoto, wielkie granie i czas na milion. Zobaczymy, co dzisiaj uda mi się wygrać w tych ekspres losach albo w zdrapkach. I nie powiedziałam, wkład odcinka to pięćdziesiąt złotych. Zapraszam wszystkich do oglądania i zacznę od tych ekspres losów, a potem zdrapki. I pierwszy ekspres los. Tutaj musimy znaleźć trzy takie same kwoty i jeszcze mamy bonusy. I sprawdzamy pięć złotych tylko raz, dziesięć złotych raz i w bonusie dwa, dwadzieścia mamy raz i dwa i dwadzieścia więcej nie ma, piętnaście jeszcze mamy, pięćdziesiąt raz i w bonusie mamy sto złotych tylko raz, czterysta raz, dwa razy. Widzę, że ten los jest przegrany. Następny los i tutaj mamy pięć złotych tylko raz, piętnaście raz dwa, więcej nie widzę, dziesięć złotych raz i jeszcze dziesięć w bonusie. Mamy dwadzieścia raz, trzydzieści, o, super, raz, dwa i trzy. I tutaj mam trzydzieści złotych w tym ekspres losie, fajnie. Następny i ostatni ekspres los błyśnij kasą. I mogę powiedzieć, że premiera jest udana tego ekspres losu. I szukamy piątka raz, dwa, dziesięć złotych raz i dwa, pięćdziesiąt raz, dwa, piętnaście i tutaj mamy pięć, dwadzieścia i trzydzieści, trzydzieści raz, stuwa jedna, druga, dwadzieścia tylko mamy w bonusie. Ten los jest przegrany, ponieważ nie widzę trzy takich samych kwoty. Idziemy do zdrapek i pierwsza to białe złoto z numerem osiemnaście. Tutaj szukamy wygrywających liczb albo taką sztabku złota. I szukamy pięćdziesiąt siedem, dziewiętnaście, trzydzieści sześć i jedenaście. A ja mam pięćdziesiąt sześć, zaczynamy obokiem, czterdzieści jeden, dwadzieścia cztery, dwanaście, pięćdziesiąt pięć i mamy sztabkę złota, super, trzynaście, szesnaście, czterdzieści cztery i pięćdziesiąt dziewięć. I sprawdzamy, co tutaj kryje się. pięć złotych zwrot, no i fajnie. I kontrolny C, C. Następna zdrapka to wielkie granie z numerem dwadzieścia trzy. Tutaj szukamy symbol gwiazdki, monet i wygrywające liczby. A nasze wygrywające liczby to dwadzieścia dziewięć, piętnaście, czternaście, czterdzieści dwa i dwadzieścia dwa. A ja mam siedemnaście, czterdzieści siedem nie ma, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiątek w ogóle nie mamy, trzydziestek również, trzydzieści dziewięć, trzynaście nie ma, trzydzieści trzy, czterdzieści trzy, pięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia trzy, no był blisko, osiemnaście, pięćdziesiąt jeden, szesnaście, jedenaście, czterdzieści dziewięć nie ma, pięćdziesiąt siedem, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden nie ma, dwadzieścia pięć i czterdzieści dwa. Super, zdrapka jest wygrana. Ostatnia liczba i sprawdzamy, co tutaj kryje się. dwadzieścia złotych. I już mamy plus. Fajnie, kontrolny C, C. I ostatnia zdrapka na dzisiaj to czas na milion z numerem dziesiątym. Tutaj szukamy taki klips, worek albo safe. I lecimy. Wiśnie, karta, klucz, diament, podkowa, kwiat, ananas, pik, perła, zegar, winogrona, śliwka, kawa, okulary, awokado, kłódka, cytryna, kier, karo, trefl, arbuz, korona, dzwon, gwiazda i ostatnia szansa to biedronka. Tutaj niestety nie ma. I kontrolne tutaj różne. I idziemy do podsumowania. W tym ekspreslosie mamy trzydzieści złotych. Do tego jeszcze w zdrapce Wielkie Granie mamy dwadzieścia i to pięćdziesiąt i mamy pięć złotych w zdrapce Białe Złoto. Życzę Wam dużo zdrowia, wysokich wygranych, wszystkiego najlepszego. Pozdrawiam serdecznie z Krakowa i do usłyszenia w następnym odcinku. Pa!